Panie i panowie, powiem wam, że trafiła mi się naprawdę zajebista ta obudowa. Jak ktoś napisał, taka obudowa jest niesamowicie fajnie modularna, czyli możemy sobie tutaj coś rozbudowywać, wyciągać bez problemu, dostęp jest spoko bardzo. I popatrzcie się teraz, jak ten przedni panel pięknie po prostu teraz wygląda do modyfikacji. Po odczepieniu on jest tutaj na zatrzaski z przodu. No mam po prostu piękny dostęp, żeby tutaj sobie w tym plastiku wyrzeźbić jakieś różne otworki, także nie będzie żadnego problemu. Te płytki zaraz tutaj powypierdzielam. Na pewno, nie, no może tu SBK zostawię, ale te tutaj na te jacki od słuchawek czy czegoś tam. Nie wiem, czy to wypierdzielić. Przepiękny dostęp do kabelków od włączania. Tutaj. Tutaj będę włączał zasilacz serwerowy 220 A, który sobie będzie na dole budy stał. No i powiem wam, że zaczynam teraz sobie się tutaj bawić, rzeźbić w tym wszystkim. Teraz będę robił tutaj dwa otwory na wyjście bananowe, czyli pod ten zasilacz step up i step down to jest dokładnie model XYS 3580. Z modułem Wi-Fi jest i pod niego prawdopodobnie sobie chyba podłączę, bo chcę też tak zrobić, osobny zasilacz od Della 19 V i on mi będzie robił do góry i w dół. To jest zasilacz 5-amperowy, także jak sobie podepnę jakąś siódemeczkę, to bez problemu mi wystarczy do tego zasilacza. Pod spodem myślę sobie, żeby zrobić coś takiego, że tutaj podepnę moduł MP3 i Bluetooth, takie coś a la mini radyjko. I tak się zastanawiałem, czy może jakbym tutaj wypierdzielił te dwa gniazda, włożył taki prostokątny mały głośniczek, jak są w niektórych urządzeniach, <laughs> to można by stworzyć na bazie tego taki mini odtwarzacz w obudowie i pod spodem tutaj zastanawiam się już, jak to bardziej wykorzystać. Także na razie się skupiam na tym, potem na tym, a potem na tej dolnej części, która jest po prostu no perfekcyjnie widać, jak można tutaj pięknie sobie porobić różne rzeczy. Nie ma żadnego problemu. Trzeba będzie tylko tutaj powycinać tą obudowę, tak żeby był dostęp tam dalej. I to tyle w temacie. Pozdro, trzymajcie się.